Dzień dobry wszystkim, nazywam się Marcin Musialik, to jest Jagoda Stuła, jesteśmy z Fundacji Inkubator Teatralny z Bytomia. Fundacja powstała mniej więcej dwa, dwa i pół roku temu i zajmujemy się szeroko pojętymi działaniami animacyjnymi, głównie działamy w Bytomiu. Dzisiaj chcielibyśmy Wam opowiedzieć o projekcie Tu Teatr Bytom Rozbark, który jest częścią szerszego cyklu, czyli cyklu Tu Teatr, który realizujemy w bardzo różnych odsłonach. Podstawowym założeniem naszego działania Tu Teatr jest wychodzenie z teatrem w przestrzeń miasta, ingerencja w miasto i zapraszanie do teatru y, uczestników, odbiorców, którzy w tym teatrze być może od dawna się nie mieli okazji znaleźć. Staramy się przełamywać bariery, że teatr to tylko i wyłącznie przestrzeń i mury, yy, pokazywać w tym projekcie, że może zadziać się wszędzie. Mieliśmy już odsłony yy, Teatru Sąsiedzkiego w ogrodzie domu jednorodzinnego, były odsłony w parkach, a jedną z tych odsłon, yy, którą dzisiaj będziemy prezentować, był Tu Teatr Rozbark, yy, działanie troszkę szersze, bo również rozszerzone o działania edukacyjne i warsztaty.
Tak, projekt Tu Teatr Bytom Rozbark to było działanie, które skupiało się na prowadzeniu warsztatów, dwóch grup warsztatowych, grupy warsztatowej fotograficznej i grupy teatralnej. Takim punktem wyjścia do tego działania była historia dzielnicy Rozbark w Bytomiu. Stwierdziliśmy, że, że rozmowa o historii może wydać się młodzieży dosyć nudna, nieinteresująca, nieciekawa. Dlatego przede wszystkim, co zrobiliśmy, to zabraliśmy ich po prostu na długi, bardzo taki luźny i myślę, że też taki jednak trochę rozrywkowy spacer po dzielnicy, gdzie przy okazji poznali historię, taką podstawową historię dzielnicy Rozbark. I to był taki punkt wyjścia, który pozwolił uczestnikom na dalszą pracę. Grupa fotograficzna skupiła się na obchodzeniu tych przestrzeni i szukaniu różnych detali i odnajdywaniu nowych, ciekawych spojrzeń na miejsca powszechnie znane w, na Rozbarku. Natomiast grupa teatralna skupiła się już na, stricte na historii, którą, którą poznali, i historia była tak naprawdę punktem wyjścia do różnych wariacji teatralnych, które odbywały się podczas warsztatów. Z tych wariacji i z wspólnie ułożonego przez warsztatowców i osobę prowadzącą warsztaty, czyli Ninę Wolską, powstał scenariusz i, no i cały przebieg tak naprawdę tego pokazu, który potem miał, miał miejsce, ponieważ wszystko kończyło się w Teatrze Rozbark, w chyba najistotniejszej instytucji, na pewno w tej dzielnicy, jak nie, jak nie też w Bytomiu. Zakończyliśmy to wszystko dużym pokazem pracy warsztatowej naszych uczestników oraz wernisażem pracy fotograficznej, czyli grupy fotograficznej.
Mhm.
Tu jeszcze jako ciekawostkę możemy dodać, że chcieliśmy w jakiś sposób połączyć te dwie grupy warsztatowe, więc fotografie, które wykonali uczestnicy warsztatów fotograficznych, posłużyły nam jako scenografia do spektaklu, czyli jakby tutaj przy pomocy rzutnika nanosiliśmy ogromne, ogromnego rozmiaru zdjęcia, jakby przypomina-, przypominając te przestrzenie, które były inspiracją dla działań. No a to wszystko już było poparte działaniem teatralnym, które, które uczestnicy realizowali na scenie. Wszyscy chyba byli zadowoleni, takie mam poczucie z tego projektu. My byliśmy zadowoleni jako organizatorzy, a rozmawialiśmy z uczestnikami i gdzieś tam mamy nadzieję, że uda nam się ten projekt realizować w poszczególnych dzielnicach Bytomia. Projekt skończył się wydaniem takiego miniaturowego przewodnika po Rozbarku w formie papierowej i elektronicznej, taki spacerownik. I mamy nadzieję, że gdzieś tam tymi naszymi teatralnymi działaniami uda nam się objąć cały Bytom i, i stworzyć cykl takich spacerowników, które powstały właśnie w ten sposób, poprzez działanie z wykorzystaniem elementów sztuki, teatru czy innych nawet dyscyplin i dziedzin sztuki.
Dla nas teatr jest takim e, tak naprawdę sposobem na poznawanie otaczającej nas, nas, nas rzeczywistości. E, czy organizujemy pokaz spektaklu w dzielnicy czy miejscu przestrzeni nieteatralnej, e, czy właśnie zapraszając młodzież, ale też nie tylko młodzież, do działań edukacyjnych, warsztatowych, e, to teatr jest tak naprawdę dla nas narzędziem do, do rozmowy, do dialogu, do zastanowienia się nad różnymi postawionymi pytaniami, nad poznaniem przestrzeni, nad poznaniem miasta. Dla nas takim dużym chyba graczem, aktorem tak naprawdę w tym wszystkim jest samo miasto, czyli, czyli Bytom, które no niejako trochę podnosi się w tej chwili z dosyć trudnej sytuacji, która, no, no, w której się znalazł tak naprawdę przez, i, by, i był przez wiele ostatnich lat. Dlatego chcemy zachęcić bytomian, bytomianki do tego, żeby też w tym mieście dobrze się czuły i poznawały to swoje miasto nie tylko i wyłącznie przez poznawanie suchej historii czy suchych faktów, ale także przez działania animacyjne, przez działania teatralne. Dla nas teatr był takim naturalnym narzędziem, ponieważ nim się też od wielu lat zajmujemy. Dlatego, dlatego korzystamy z tych możliwości, które daje, daje teatr, a one są tak naprawdę nieograniczone. Ograniczone w tym wypadku tylko i wyłącznie nasza wyobraźnia i, no i jakieś, nie wiem, rzeczy, które, które mamy w sobie, które warto jest po prostu pokonywać.
To ja mam tylko pytanie, jak te dwie grupy, poza tym, że fotografie były wykorzystane w scenografii, jak one z sobą współpracowały?
Mhm. Przede wszystkim wybór, znaczy jak one ze sobą współpracowały? One ze sobą współpracowały tak naprawdę na samym początku, czyli uczestnicząc razem w spacerze, no i tam się integrując, tak naprawdę przez sam cykl warsztatowy, to znaczy przez cykl teatralny i cykl fotograficzny, one się za bardzo ze sobą nie spotykały.
Zdjęcia zostały do spektaklu wybrane w takim porozumieniu obopólnym tak naprawdę wszystkich uczestników. Wszyscy uczestnicy wyrazili swoje zdanie do, do tego, które zdjęcia, które, które wchodzą, które nie wchodzą do, do spektaklu. No, my też, przyznam szczerze, postawiliśmy na to, żeby ich integrować mocno w sieci internetową, tworząc wspólną facebookową grupę, na której wymienialiśmy się uwagami, na której rozmawialiśmy, na której dyskutowaliśmy nad jakimiś zagadnieniami, które pojawiły się i które wydawały się nam jakieś tam dyskusyjne i, i więc tak naprawdę integracja następowała na tej przestrzeni platformy internetowej, na spacerze, no i na samym końcu, czyli w momencie finału projektu, czyli pokazu spektaklu i wernisażu.
Jak, jakie metody Państwo wykorzystali, żeby tą młodzież włączyć w działania? No nie jest to grupa, wybrali Państwo grupę, która jest,
Najtrudniejsza.
no nie chciałam użyć tego słowa, ale jest grupą no dość wymagającą.
Ale jest, jest najtrudniejsza. Mhm.
I teraz w jaki sposób zainteresować młodzież tematem swojego miejsca zamieszkania?
Mhm. Przede wszystkim jako ludzie związani z Bytomiem pracujemy w tym mieście od dwóch lat bardzo intensywnie faktycznie na to, żeby, żeby skupić wokół no, naszych działań tak naprawdę społeczność. Współpracujemy bardzo mocno ze szkołami, z instytucjami, które w ogóle skupiają młodzież i wolontariuszy.
A nawet ze szkołami, a nawet bym powiedział już z konkretnymi nauczycielami, nauczycielkami, jakby przez, przez, przez lata działania w mieście yy, po prostu znamy osoby, które, które, które działają z młodzieżą i, i to jest tak naprawdę jedna z lepszych metod dotarcia. Bo tutaj oczywiście poza Facebookiem, wydarzeniami, mailingiem i tak dalej, yy, bo to, bo to też zawsze się robi przy okazji, natomiast no, no chyba tym naj, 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 najpewniejszym sposobem dotarcia jest ta relacja z pedagogami i pedagogzkami yy, i to oni, jeżeli oni polecą projekt, jeżeli oni zaproszą albo, albo my już bezpośrednio młodzież, tak, bo też staramy się zbierać te kontakty od osób, z którymi już pracowaliśmy, yy, żeby ich zapraszać do kolejnych projektów i to się też z reguły sprawdza. Z reguły yy, przynajmniej te kilkanaście do, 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 do nawet połowy uczestników kolejnych projektów to są ludzie, którzy już gdzieś tam się spotkali z nami, więc to też jest taki element, o który warto zadbać. Pamiętać o tym, żeby, żeby no, w cudzysłowie złapać tych uczestników yy, i zaprosić ich do kolejnego działania. Nawet czasem być może dać im wcześniej informacje jako, jako do tych, którzy, którzy już z nami współpracują. Yy, no i te placówki oświatowe, ale to też jednak tutaj warto poświęcić czas i dotrzeć do konkretnych osób, yy, bo mamy za sobą próby wysyłania maili do sekretariatów szkół, ale to, no to jest nieskuteczne, tak?
To się odbija, to zostaje, to w ogóle nie działa.
Jakby...
Tak naprawdę, znaczy stawiamy tak naprawdę tutaj no, na, na, na relacjach, na budowaniu relacji, czyli na, tak jak Marcin powiedział wcześniej, nie dość, że mówimy tutaj o nauczycielach i nauczycielkach, ale już kiedy mamy tych uczestników, to staramy się no właśnie ich trochę złapać przy sobie. Przede wszystkim stawiamy na to, żeby wytworzyć bardzo partnerską relację we współpracy.
Tak, żeby oni czuli, że w każdym momencie, w każdej chwili mogą się do nas odezwać, mogą nas o coś zapytać, mogą powiedzieć, słuchajcie, to mi nie pasuje, chciałbym, żeby to było inaczej, albo nie wiem, źle mi się pracuje, albo nie wiem, nie mogę przyjść, bo jestem chory albo chora. E, więc <clears throat> tak naprawdę mm, no to jest do wykonania tak naprawdę duża praca faktycznie, żeby, żeby tę młodzież do siebie przekonać, młodzież, nie tylko młodzież, ale, ale tu w tym przypadku faktycznie mówimy o młodzieży, e, właśnie budując bezpośrednie relacje z nimi i, i, i już tak no, kierując informacje bezpośrednio do nich.
Tak, staramy się też ich angażować, jakby, no, nie, nie, nie zawsze mamy ofertę warsztatową, te projekty, które realizujemy, są różne, natomiast y, jeśli mamy projekty takie typowo, nazwijmy to pokazowe, tak, czyli gdzieś po prostu organizujemy jakiś pokaz teatralny, y, zapraszamy artystów, y, no to z kolei te osoby, które z nami wcześniej współpracowały, staramy się zapraszać do wolontariatu, żeby nam gdzieś pomogły w tym dniu organizacyjnym. Z reguły to nie jest jakieś bardzo rozbudowane działanie, y, to nie jest tak, że mamy duży program wolontariatu, bo to często też są mikroprojekty, które się dzieją w różnych przestrzeniach, ale jest i nam raźniej, jeśli mamy ze sobą takie dwie, trzy osoby, które już poznaliśmy i nas wesprą organizacyjnie, a my z kolei właśnie mamy tą okazję, żeby, żeby się przypomnieć, żeby znowu wymienić parę słów, dowiedzieć się, co u nas słychać i żeby nam było łatwiej za chwilę na przykład zaprosić na, na, na jakieś wydarzenie, które organizujemy, bo zapraszamy już trochę no, swoich znajomych, tak już tak, już tak troszeczkę to hiperbolizując.